Dwa dni znam je dopiero, już chcę na spacer iść. Przy swoim się upiera, nie jutro, lecz dziś, a w parku w cieniu drzew całować chciałby mnie. Wolnego chłopcze, nie spiesz się. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na spacery w letnią noc. Ale najpierw wstąp do domu, o przyszłości ze mną pomów. Kwiaty przynieś raz, drugi raz, trzeci raz, czekoladki czasem też. To powinno ci wystarczyć, że spędzamy razem czas. Nim przyjdzie zmierzch ze swą melodią, znów chciałbyś mnie ramieniem objąć. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na uściski srebrny zmierzch. Ale przedtem sprawdź, kochanie, czy podobasz się mej mamie. Wpadnij do mnie raz, drugi raz, trzeci raz, z ojcem pogwasz o czym chcesz. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. Bukiety znosi co dzień, dla mamy nie ma słów, całuje mnie najsłodziej, więc pytam go znów, za ile powiedz dni ślub spełni nasze sny, a on z uśmiechem odrzekł mi: przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, żeby wspólnie życie wieść. Ale najpierw bądź ostrożna, twój charakter muszę poznać. Muszę sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, czy naprawdę kochasz mnie. Czy gotujesz tak, jak lubię, czy na wszystko znajdziesz czas. Więc poddaj się ogniowej próbie i porzuć myśl o bliskim ślubie. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na obrączek złotych czas. Ale mnie przekonaj o tym, że dbać o mnie będziesz potem. Muszę sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, ilu innych chłopców znasz. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. Jaką strasznie dręczy mnie. Przecież zna mnie, przecież wie.